Cześć, z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dziesiąty odcinek quizu z LEGO ninjago. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj pierwszy quiz to jest dwadzieścia jeden pytań, jak dobrze znasz LEGO ninjago. Ja w ogóle przepraszam, jakbym kiedyś robił jakiś quiz i bym go powtórzył, ale wiecie, już jest tyle tych quizów, że się trochę miesza. Dobra. Czy Shima to prawdziwy Hima, Shima, nie wiem, dobra. Czy po prostu Shima to prawdziwy wymiar ninjago? Nie wiadomo chyba, nie? No. Racja, znaczy w ogóle to jest takie pomieszane, bo w niektórych quizach jest, że nie, a w niektórych, że nie wiadomo. Ale dobra, jak nazywa się złota broń Kola? Kosa wstrząsu. Jak Jay mówi na Rditsu? Chyba to kiedyś robiliśmy, tak mi się wydaje. Siwy. Co potrafi robić Bansha? Potrafi zamieniać człowieka w ducha. Tak, wiem, robiliśmy to. Ale zobaczmy, ale ja i tak tego nie pamiętam quizu zbytnio. Potrafi opętać ludzi na odległość. Kto popętał Lloyda? Tak, bez kitu to robiliśmy. Ale i tak zrobimy, może teraz mi pójdzie lepiej. Kto jest dowódcą Ninja Droidów? Generał Krypton. Kto był pierwszym uczniem Wu? E, Moro. Czy Harumi wystąpiła w filmie LEGO Ninjago Movie? Nie. Kto wykuł cztery, bro cztery bronie? Ray, ojciec Kaja. Kto powrócił w sezonie jedenastym? O, pamiętam, pamiętam, że tutaj popełniłem faila i to był Lil Nelson. I wtedy popełniłem faila, że dałem nikt. Kiedy Lloyd osiągnął pełnię możliwości? Kiedy stał się złotym ninja? Kiedy uzyskał swoją moc? Kiedy, kiedy pokonał demony? Dobra, jeszcze nie osiągnął. Kto uwolnił Nadrekana? Klaus, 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 Klaus. Dobra. Ale mina. Kim byli ninja w sezonie trzecim? Nauczycielami. Na kogo czekał na spalonym klasztorze? Na Kronixa. Kim zakochał się Nadrekan? Niej. Kto był główną postacią w sezonie siódmym? Kai. Czego kiedyś bał się? Jezu. Czego kiedyś bał się Cole? Yy, smoków. Jak Jay nazywa robaka w kos kosmosu? Czekaj, to był światełek. Kto stworzył zwoje zakazanego Spinjitzu? Yy, no, pierwszym jest Spinjitzu. Nawet była w jednej scenie, jak on to robił. Dobra. W kim kocha się Jared? W Gale Plotkarze. W ogóle tutaj są... Dużo jest tutaj nazwisk takich, co pasują do tego, co robią właśnie ci ludzie. Dobra. Dlaczego Jay stał się wężem? Bo bo ukuł się o zęby żmijowe pióra. Po czym zmienił go w... Dobra. Super ci poszło, jesteś naprawdę, jestem najprawdziwszym fanem ninjago i prawdziwym ninja. Dobra, lecimy do drugiego quizu. Dobra, teraz quiz, jak dobrze znasz film LEGO ninjago. Miałem y, grę i mam dalej w sumie. I jeszcze oglądałem. Czy cały film jest animowany? Nie.
Bo to jest film zrobiony z klocków Lego chyba, nie? Tak. Kim jest Żelazna Dama? Koko, matka Lloyda. Koko, matka Lloyda. Misako, ciocia Lloyda. Lili, przyjaciółka Lloyda. O! No Jezu, coś mi się włączyło. Poczekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy. Czy w filmie pojawia, pojawia się różowy ninja? No i znowu to samo? No błagam was, oszczędźcie mi chociaż sekundę. Dobra. Czy w filmie pojawia się różowy ninja? Nawet to jest pokazane na stronie, dlaczego tak? Jak się ten potwór? Miał... Miałzra... Miaustra, oczywiście. Miaus... Miauzdra. Miaustra chyba. Miauzra? A nie miaustra? Jaką moc ma Lloyd? Włada nad wszystkimi żywiołami, posiada moc energii, posiada moc zieleni. Jaką piosenkę grał na, na flecie? Jezus Maria! The Weekend Whip chyba nie. Czekaj, kiedy yy, tam śpiewał? Ty, bo na serio, on takie coś robił w ogóle? Ja to, ten film oglądałem, byłem na premierze i to było chyba dwa lata temu. Oglądałem dosłownie to dwa razy. Chińskie bułeczki. Wariacji. No fajnie. Dobra. Kto użył ostatecznej broni? Sprawa autorska za muzykę, dobra. Kto użył ostatecznej broni? Lloyd Garmadon. Kto, kto wyruszył w poszukiwaniu ostatecznej broni ostatecznej? Yy, czekaj. Sensei Wu, Ninja i Garmadon. Sensei Wu i Ninja. Znaczy... Tak to. Tak to było. Dobra, kolejne pytanie. Kolejne pytanie. Gdzie znajdowała się broń, którą można było pokonać potwora? W wulkanie, w rodzinnym domu Garmadonów, na polanie w, w rodzinnym domu Garmadonów. Czy ninja pokonali Garmadona? Nie, bo Garmadon stał się dobry. A bardzo dobrze. Odpowiedziałeś prawidłowo na większość pytań i zdobyłeś sporą ilość punktów. Gratulacje. Napiszcie w komentarzu, czy robiliście ten quiz, a jak nie robiliście, to zróbcie. I w ogóle chciałbym się zapytać, kto może w szkole. Co ja mam się pytać, jak dopiero jutro tak naprawdę idziemy do szkoły. Ale i tak napiszcie, jak tam na rozpoczęciu. Jak ktoś chce, no to może napisać do której klasy. Ja już bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku, subskrybujcie kanał, bo do końca wakacji lecimy po... Znaczy, <laughs> do końca roku po sto subów. Trzymajcie się, cześć.